Cześć wszystkim. Dzisiaj mam do naprawy taki licznik z obrotomierzem. Jest to licznik od diesla. Oczywiście uszkodzona jest taśma. Będziemy tę taśmę wyrzucać i będę montował płytkę. Mam tutaj dwa rodzaje płytek do takiego licznika, które można swobodnie założyć. Jest to taka płytka, no ja to nazywam zwykła, bez kontrolki rezerwy paliwa. Czyli ma dokładnie takie same funkcje jak taśma. Nic więcej, nic mniej. No i tutaj mam drugą taką płytkę i tą będziemy montować. To jest płytka z kontrolką rezerwy paliwa. Rezerwa jest zrobiona na mikrokontrolerze. No udało tak się to zrobić, że dioda działa bardzo stabilnie, nie miga w momencie jazdy samochodem, wpływem ruchu właśnie auta. Także jak, no działa, tak można powiedzieć, jak we współczesnym aucie. Dodatkowo jest tutaj zamontowany taki buzerek, który w momencie, kiedy dioda się zaświeci, daje taki jednosekundowy sygnał. Także będziemy tą płyteczkę montować. Na początek zdemontuję taśmę. Tutaj z taśmą nie ma się co cackać, ona jest i tak do wyrzucenia, ponieważ jest uszkodzona. Ten element nie będzie potrzebny. A i teraz tak, w przypadku tej nowej płytki z kontrolką rezerwy będzie nam potrzebny ten element. Przy moich starych płytkach nie było to potrzebne, no bo tu w zasadzie kostka trzymała się tylko na tym złączu. Ale miałem od Was sygnały, żebyście chcieli, żeby coś zrobić, żeby, żeby ta kostka siedziała pewniej. No, robiąc nowy projekt, zrobiłem coś takiego. Tutaj widać, można ten element tutaj zamontować. On tu idealnie pasuje. No i teraz wpinając tą kostkę, ona siedzi pewnie. W przypadku płytki z kontrolką rezerwy ten element będzie potrzebny, tego nie wyrzucajcie. Dobra, odkręcimy jeszcze wskaźniki. Taśma zdemontowana. I teraz tak, z racji tego, że montujemy płytkę z kontrolką rezerwy paliwa, musimy jeszcze na chwilę odkręcić ten element tutaj mocujący te wszystkie diody, ponieważ on ma taką zaślepkę. O, tutaj widać, że to jest zaślepka, więc musimy tą zaślepkę zdjąć, żeby nam tutaj w to miejsce weszła dioda od rezerwy. Montujemy go ponownie.
Słuchajcie, płytka, montaż jest, można powiedzieć, analogiczny do, do tak jakbyśmy taśmę montowali nową. Tu nigdzie się nie można pomylić. Wszystko jest tak zrobione, że pasuje na swoje miejsce. Tu mamy zrobione takie też dodatkowe złącze z diodą do podświetlenia właśnie zegarka elektronicznego. Także tutaj to złącze wchodzi na swoje miejsce. Dioda też trafia od razu w otwór. Także wystarczy to tylko wpasować tutaj na swoje miejsce. O, tutaj widzicie. W momencie, kiedy przełożycie tam te diody, to w zasadzie ta kostka i dioda już tutaj też tu trafia. Wystarczy to tylko docisnąć. Już mamy podczas <clears throat> jednej czynności montowania płytki mamy od razu zamontowany, podłączony zegarek i, i włożoną diodę od podświetlenia. Także też to jest takie moim zdaniem duże uproszczenie podczas montażu tej płytki. W zasadzie może to zrobić każdy. Dobra. Tu podpinamy teraz złącze do elektroniki prędkościomierza. Znaczy to jest elektronika odpowiedzialna za wskazanie ciśnienia oleju. A to ja to tak mówię, że elektronika prędkościomierza, bo siedzi w prędkościomierzu. Dobra, i samo złącze wskaźników. Montaż też jest bardzo prosty. Wszystko jest tak zrobione, że pasuje na swoje miejsce. Damy jeszcze podkładeczki. Podkładki? Już. Dobrze, trzeba to dobrze dokręcić, ale tak z czuciem, żeby nie połamać tych plastików, bo jednak to już ma swoje lata. Duża zmiana temperatury i ten plastik się zrobił bardzo kruchy. Wpinamy złącze od obrotomierza. Dobra, tutaj jest radiatorek od stabilizatora ze starej taśmy, on nie będzie potrzebny. Zostało nam tylko podpiąć diody podświetlające zegary. No i montaż tej płytka zamontowana. Tak to wygląda. To było na tyle, dziękuję. W następnym filmiku pokażę test, jak działa licznik.